Cześć wojownicy, Filip Fran Wiszniewski dla portalu PolishFighters Info. Moim gościem aktualnie niestety dzisiaj przegrany w debiucie Adam Tomasik, natomiast ja myślę, że mimo wszystko było to dla Ciebie wielkie przeżycie. Jak tak na gorąco na początku ocenisz to, co się wydarzyło i jakie emocje przede wszystkim towarzyszyły Ci podczas tego wydarzenia?
Czułem się bardzo dobrze, czułem się świetnie. W tym momencie niestety to rozgoryczenie porażką, pierwszą porażką. Nie czułem, aby ta walka miała być przerwana, jednak z decyzją sędziów nie dyskutuję. Znika mi zero w rekordzie, ale wyciągnę z tej porażki lekcję i wrócę dużo, dużo silniejszy.
Adamie, czy pamiętasz w ogóle cokolwiek z tego pojedynku? Bo wiadomo, debiut to są zawsze duże emocje. Zacząłeś bardzo dobrze, bo trafiłeś go kilkoma ciosami, poszedłeś po dobre sprowadzenie, natomiast twój przeciwnik przetoczył cię, że tak powiem, z gilotyny. Jak oceniasz to, co w ogóle się wydarzyło w klatce?
Muszę zobaczyć jeszcze walkę. Tak, czułem, że właśnie, że go obaliłem. Czułem, że tam jakieś ciosy wchodzą, jakieś parę prób poddań było też, z których Omar się wybronił. No i niestety no, zaczął mnie punktować z góry, sędzia przerwał pojedynek i jednak ja, tak jak mówię, nie czułem, aby to był moment do przerwania walki jeszcze.
Twój przeciwnik to, jak się okazało, dosyć mocny rywal. Jest to też taki wniosek z tego powodu, że ty też w ostatnim czasie pokonałeś mocnego zawodnika Dawida Kobierę na Babilonie, który przyjmował otwarte wymiany z Filipem Stawowym. No, więc zapytam z perspektywy ciebie, czy ty widzisz dla niego na ten moment jakiegoś przeciwnika?
Dla kogo?
Dla Umara.
Dla Omara w tej chwili to już jest w kwestii federacji. Oni znajdą przeciwnika dla Omara.
Zapytam cię, bo w narożniku oczywiście bardzo duża postać, jeśli chodzi o PolskieMMA, czyli SzymonBajor. Co tak naprawdę znaczą dla ciebie takie osoby? Czy ty czujesz się dzięki temu w pewien sposób pewniej?
Szymek jest dla mnie mega wzorem, to prawdziwy wojownik z krwi i kości. Dostaję od niego cenne wskazówki, które staram się wykorzystywać w treningu i w walce.
To może pociągnijmy troszeczkę ten temat, bo to na pewno będzie wielkie wydarzenie, czyli jego walka z Michałem Andryszakiem. Jak w ogóle zareagowałeś, kiedy dowiedziałeś się o takim zestawieniu? Bo nie ukrywajmy, w ostatnim czasie jest to chyba największa walka w polskiej wadze ciężkiej.
Tak, cieszę się, że dojdzie do tego starcia. Są to dwie ikony polskiej wagi ciężkiej w polskim MMA. Całym sercem jestem za Szymkiem i ile będę mógł, tyle pomogę mu przygotować się do tego starcia.
Adamie, czego mogę ci życzyć? Na pewno jesteś teraz bardzo niezadowolony, natomiast wiem, że ty jesteś charakterem takiego prawdziwego sportowca z krwi i kości, zatem przede wszystkim zdrowia i myślę, że nastąpi rychła odbudowa. To też czy to będzie, myślisz, KSW, czy raczej Babilon? Czy nie masz gdzieś takich przecieków, że mógłbyś dla innych federacji w Polsce walczyć?
W tej chwili muszę ochłonąć troszeczkę z emocji i wtedy podejmę kolejne kroki.
Zatem do kogo wędrują podziękowania, bo na pewno trzeba wyróżnić te osoby, które pomogły ci w tych przygotowaniach.
Dziękuję Szymkowi Bajorowi, który jest tu ze mną, dziękuję całemu mojemu teamowi MMAKrosno, dziękuję mojej rodzinie, dziękuję moim sponsorom, dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. Wiem, że na mnie liczyliście, przepraszam, że zawiodłem. Następnym razem nie zawiodę.
Adamie, duży szacunek mimo wszystko za przede wszystkim podjęcie rękawic. Zawsze to powtarzamy, że mamy duży szacunek dla tych, którzy podejmują rękawice w klatce, także duży szacunek i życzę powodzenia w przyszłości.
Dziękuję bardzo.